Hand over fist. W szybkim tempie. Gdzie fist oznacza pięść. Do something, we are losing oxygen hand over fist. Zrób coś, tracimy tlen w zastraszającym tempie. When he heard my story, he gave me some advice hand over fist. Gdy usłyszał moją historię, natychmiast udzielił mi porady. The flood is coming, so they're reinforcing the embankment hand over fist. Zbliża się powódź, więc wzmacniają wał w ekspresowym tempie. In every crisis, someone is making money hand over fist. Podczas każdego kryzysu ktoś w szybkim tempie zarabia pieniądze. Przetłumacz zdanie. Tracimy nasze środki w szybkim tempie. We're losing our resources hand over fist. Jego firma rozwija się błyskawicznie. His company is growing hand over fist. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję. Cześć.